Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z agrou. Like, sub, Twitch, T V, social, jak link w opisie, polecam serdecznie. E, no i zaczynamy sobie gierkę. Ach, cóż za piękny dzień.
Bo zastanawiałem się nad tym, a nie chcę tego testować.
A piękne dni, jak wiadomo, szybko się kończą, więc idziemy spać. Dobranoc.
No to dobranoc.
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 Nie no, chujowy dzień jest.
Nie no, właśnie był piękny.
No to ty nie idziesz spać w takim razie.
No to ty nie śpi.
Gorsza.
Ktoś przygasił ognisko.
No najgorzej, tak przygaszać ognisko.
Siedzi obok mnie Daniel
Trochę zimno, kurde, Kto lubi zimno.
Kurde, tak, Tak szkoda, że nie update'uję już tej gry praktycznie od wyjścia.
No, faktem.
Spokojnie, G B N będzie pisał.
Nie no, od wyjścia tam przez rok aktualizowali, no ale to...
Nie no, nie przez rok nawet.
Od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
No ale ta gra chyba wyszła pod koniec roku.
No może. We wrześniu chyba.
No, no to praktycznie, no może z trzy miesiące.
Nie, tam przesadzasz.
A ty jesteś w stanie tutaj cokolwiek dodać do tego agrou?
Nie wiem, musiałbym się doinformować.
Mhm.
No nie.
O, wow.
Wow, ale ciekawa sytuacja.
Assassin?
Oh, wow.
Assassin, no, musiał.
zabić,
Delvex był krową, niesamowite.
No chyba, że jakieś, chyba, że jakaś wiedźma po prostu rzuciła potką tak z...
No nie wiem, czy tak losowo.
No, Ja uważam, że
Nieźle.
Ten gremlin mówiący to.
dyktatorem będzie Karolinka.
O, ja.
No dobra, niech będzie Karolinka w końcu.
dlaczego?
bo Karolinka...
A dlaczego? Ja czekam na argument.
Sie... Bo siedzi cicho, nie odzywa się, to idealny prezydent.
Bo, ponieważ Karolinka ma największy namiot.
O, co ty gadasz?
Nawet nie widzę.
Gdzie ty patrzysz?
No za nią jest namiot przecież.
A, dziękuję. Boże, ale piękne zdjęcie.
Klakier, a za tobą co jest?
O czym? No gremlin.
O
To ja.
Klakier, co jest za tobą?
I mam książkę, dobra, to wy se gadajcie, co poczytam.
Witaj mała, hejka.
Co ja, bo nie słuchałem.
O nie.
No tam jest twoje ten,
No i taki major co w ogóle nas nie chce słuchać, tylko będzie czytał
A.
No
Nie
książkę na
To to jak w Polsce, nie?
no, był w salacie i ja wydaję, nie?
Ona, ona czyta zasady bycia ma tym majorem.
No.
Czemu głosujecie?
Ej, czemu głosujecie na tą? Na Karolinkę? Gremlin? Madzia?
Ja się wstrzymuję przecież gałganie.
Ale
Aha, teraz tak, ale widziałem jak głosowaliście na Karolinkę.
A to przez przypadek, przez przypadek.
<laughs> Przez przypadek.
No bo czytała książkę zamiast nas
Ja mam pytanie.
Prawie cię wywaliłem z
słuchać.
Ja mam, ja mam pytanie.
miasta.
Hmm?
Jako iż jesteś dowódcą naszego miasta, naszym majorem, tak.
Słuchamy cię, Klakier.
Naszym przywódcą i w ogóle, i w ogóle. Jakie pani ma wykształcenie?
Witaj, Kolko.
Nie czytać się, słyszysz?
Aktualnie średnie.
No okej, do wyjebania.
Nie no, Klakier, marszałek Sejmu też ma
Ej, ale-
Ale ma wtyki w
średnie.
Ale ja mam wrażenie, że pan Klakier tutaj sobie za dużo pozwala wobec pani major.
na pewno. A, no Klakier dopiero co chciał, że ją na tego, a potem teraz chce ją
Właśnie,
Ty jesteś dwulicowy, Klakier.
wyjebać. Jest dwulicowy.
No.
No.
On jest fałszywy, wyjebać go.
Ja jestem guardem.
A ty, Klakier, jakie masz wykształcenie?
Ja mam guardowskie.
<laughs> Nie słyszałem o takim wykształceniu.
Nie, tak naprawdę ja mam wykształcenie y, zawodowe górnicze, górnik eksploatacji podziemnej.
Skończył szkołę sztuki obrony.
Patrzcie, ile tu jest gór za wami.
No to idź kopać, a nie siedzisz i się opierdalasz.
Nie, Przyda.
Ja nie widzę żadnych gór.
Ja widzę skały.
On będzie brudy.
No, no właśnie, my nawet w górach nie jesteśmy.
A
Co
No.
każda, a każda, a każda skała ma w sobie y, węgiel, tak, ma każda węgiel w sobie.
Nie każda.
Tak.
Nie głosujesz.
Ogólnie węgiel, ogólnie
Nie każda, on nawet się nie zna na ten.
No.
skały pochodzą z węgla. Pierwszy był mały węgiel i on rósł, rósł, aż stał się skałą.
Ale już nie są, nie są węglem.
wy- Wy w ogóle, wy ogólnie nie umiecie w fizykę, nie? Jakby...
No, <laughs> jeszcze nas obraża, nie, no nie
Fizykę, a nie geologię?
Nie no.
możemy.
Nie.
On wiesz, ma psychikę teraz jeszcze, no nie wytrzymam.
Nie.
On udaje, on nie ma żadnego doświadczenia.
Dobra, ja się wstrzymuję od głosu.
No.
Dobra, dam na siebie.
No.
No i G B N nie chce głosować na Klakiera.
Nie brałem udziału w tej śmierci.
Taki jesteś, Klakier, właśnie. Zamiast się bronić, to jeszcze nas obrażasz, no.
Trochę słaby ten guard, jak sam siebie nie umie bronić.
No właśnie, jego obrona była tak beznadziejna, jak nie wiem.
No słabe to wykształcenie guardowskie. <laughs> Ewidentnie oszukiwał na testach.
Własnym prokuratorem normalnie, a nie obrońcą.
Nawet katem.
Oszukiwał na testach guardowskich. No dobra, czekamy na poranek. Weź G B N luknij. E, czy da się, czy da się tutaj pozmieniać?
No, luknę, luknę.
No, jakaś klasa insane byłaby kozak.
Kurde, szalony.
Insane.
Nie no, tutaj dużo klas by siadło. Brakuje wiele klas.
Tak, Time Lord.
Time Lord, tak.
Kurde,
Jedyna klasa, jaką pamiętam póki co.
Time Lord.
No, Time Lord cofie wszystko o jedną turę do tyłu.
W sumie. A co mam odpowiadać?
No, to było darmowe, wiecie, ratowanie
Jak mnie obrażasz, mam ci odpowiadać na obrażanie mnie?
Wskrzeszali ludzi.
Oho.
Ona ma shotguna, o jak dobrze.
Ogólnie duchy pozdrawiają Eybiego, napisali dokładnie... A, poczekajcie. Napisali dokładnie Eybi chuj.
O.
Aha.
A.
No.
Aha.
No, nie celuj we mnie, bo ja celuję w ciebie!
Tak
O kurde.
Luna, w Gremlina strzel, uwierz mi.
Ale we mnie ona zginie wtedy gałganicą.
Ale ona i tak zginie.
Destru jest dobry.
Nie.
Ja też jestem dobra.
No, wiem, właśnie powiedziałem, że gadam z duchami.
Gremlina weź, mówię ci.
Nie bierz-
zaufaj mi.
O, bardzo dobrze.
O.
Wiem.
To ja teraz walnę Madzie.
Aha.
<laughs>
Nie, no czemu mnie?
Madzia.
Hmm.
Madzia taka chętna była.
Hmm, ciekawe czemu macie.
Albo Destru, albo Madzia.
Dopiero co mówiłem rolę, że duchy pozdrawiają.
Destru jest dobry.
No niby tak, ale to może być sfejkowane.
Piesek nie zaszczekał.
A, czyli Karolinka jest timerem teoretycznie.
Tak?
A nikt inny nie był timerem.
No dobra, wygraliśmy. Uuu!
O wow.
O, jeszcze podjebał zdjęcie Gremlina, no nie mogę.
Jeszcze Major na koniec. <laughs> A mój gremlin.
No i gdzie jest moja bomba?
No nieźle.
A Madzia dlatego mnie puszowała, bo zabiłem jej teammate'a.
E, to po pierwsze, a po drugie po prostu strzelałam w ciebie teraz i Że jesteś asasynem.
Nieźle, Gremlin.
A, trzeba było współpracować z gałganicą.
Ale pojadłem.
A jadłeś się?
Byłoby zabawnie.
No kurwa, opie.
Nie, bo ja nic ci nie mogę zabić.
Ja dzisiaj robiłem sobie polędwiczki po prostu z sos, sos pieczarkowy i ziemniaki, ale, mi, ale zaczynały się, już jakby nagrywki zaczynały, więc po prostu wpierdoliłem sam sos z <laughs> nuggetsami, raczej no tymi polędwiczkami, bez ziemniaków.
Ja
Po prostu nie zdążyły się zrobić.
No W ogóle, w ogóle to ziem, ziemniaki do, do nuggetsów nie pasują, ni chuja.
A frytki w McDonaldzie żresz.
No, ale do polędwiczka, no ale do polędwiczek pasują.
O, ktoś powiedział frytki z McDonalda?
Ale on pewnie kupił gotowce, wiesz o co takie
Nie, no to właśnie wa własne takie. Robione.
Delvex jest fanatykiem McDonalda.
Samodzielnie.
Ej, w, ej, w ogóle skoro wszyscy śpimy, to wam powiem do, ten historię do, do łóżeczka na dobranoc.
To czekaj,
A my śpimy.
Dzisiaj rano przychodzę, dzisiaj rano przychodzę sobie do, spokojnie do pracy i tak dalej, wszystko super.
Zostałem oblany olejem.
Co, obsikany? No nie wierzę.
A to była konkluzja tego, Delvexa.
Od twojej opowieści.
Nie, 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 Jest taka,
opowieści.
A on jeszcze dalej mówi, okej.
i, i, I przychodzi, przychodzi pewna osoba i daje mi całą pizzę, bo mówi, bo mu dziecko wczoraj nie zjadło. Ja mówię, Jezus Maria, dziękuję, mam przynajmniej śniadanie.
O.
Co? Pizza na śniadanie?
Chciałem zjeść gołąbki, ale jak przyszła pizza, no to <laughs> jakby
Skądś kojarzę.
Gołąbki ze słoika mam nadzieję.
Nie, z domowej roboty.
Znaczy no domowego słoika, no.
Tak, tak,
Dzień dobry, ja chciałbym zgłosić emergency meeting.
A co się stało?
Co się stało?
No ktoś przyszedł mi do chaty i się na mnie zeszczał.
O nie.
Ej, to a propos właśnie tych...
O nie.
e,
Ogólnie to...
To brzmi dzień jak dzień jak co dzień.
Ej, dobra, to mam pomysł. Dobra, mam pomysł, nie głosujmy na G B N, bo jest obsikany.
A ile osób jest oblanych?
Zagłosujcie na mnie, bo ja nie jestem obsikany.
Nie, ja głosuję na Klakiera.
No ja głosuję na Destra.
A jak Klakier jest obsikany?
Na mnie, dobrze.
Ale Klakier jest obsikany.
No i dobrze.
Klakier czemu?
Ja mam bardzo...
Ale czekaj, klakier czemu?
No bo jest obsikany.
Obsikali, to bym na niego zagłosował.
No.
Ale może, on może kłamać, że jest obsikany.
No ale nikt inny nie mówi, że jest obsikany.
Nie,
Aha, no może.
G B N mówi, że jest
A.
No ja jestem jeszcze obsikany.
G B N mówi, że jest obsikany.
Wygrałem.
To są dwie osoby.
No nieźle.
Brawo!
Gratulacje, ale to było trudne. I teraz można cię wypieprzyć.
No.
Nie no.
O tak.
Dobra, mam info.
To ja skipuję.
Mam info.
Słuchamy Klakier.
Mam info. Ja się wypierdolę z roli. Pewnie umrę tej nocy.
Ała!
Ej, Gremlin do mnie rzucił shurikenem, co jest?
O.
Bo... Y, aha, okej.
Gremlin cię rzucił?
No rzucił do mnie, widziałem to na własne oczy.
W drugą stronę.
Podobno G B N ten, podobno G B N się patrzy, więc...
Szybko, że się odwrócił skrajnie na drugą stronę.
Przecież ja jestem obrócony w drugą
Nie.
Gremlin dosłownie, ja się patrzyłem mu w oczy i on rzucił shurikenem.
Teraz to jest kłamstwo. To jest kłamstwo. Gremlin, jak na polityka przystało. Byłeś naprawdę dobrym politykiem. Dlaczego w to dalej
Dlatego nie patrzy się w oczy.
Ale jest toksyczny.
Ale gałganie, to nie moja ręka!
Ja jestem Sirem i sprawdziłem starego dziada Gremlina i faktycznie jest ninją.
No.
Gremlin,
Widziałeś kiedyś kurwa grubego ninja, którego się spierdolił z każdego dachu?
No i właśnie to, właśnie to
Ale, ale ile byś zamordował ludzi spadając z tego dachu?
No właśnie.
Ajajaj.
Właśnie, właśnie to robisz, widzisz?
Dziękuję kochani, udało się zneutralizować zagrożenie.
Kurwa, bronicie G B N,
Proszę mnie chronić tej nocy.
Mnie też, mnie też.
No.
Proszę chronić mojego Rolexa. <laughs> O nie, zesrali się na mnie.
Mnie też.
Nie, szczać dalej, sza.
Sam się zesrałeś.
Najgorzej.
Nie no, A B samemu się obszczał tylko po to, żeby zrzucić z siebie ten, podejrzenia.
No przecież wygrałem już.
Nieprawda.
Aha, <laughs> ale tam złość słyszę. <laughs> Dobra, czekamy do rana.
Wow.
Aha.
No, niezła laurka. A było przyjechać lamusie.
A się kłócą.
Odebrać własnoręcznie.
No właśnie. Czeka.
Tak samo jak K B, przyjechał i wyjebane zostawił. <laughs>
No cóż. <laughs> Wyszło jak wyszło, no.
A że A B przyjechał, pięć minut posiedział i pojechał. No nieźle A B. Cały ty.
Nie, nie, nigdy bym tak nie zrobił.
Zapraszał na nagrywki.
Nic bym takiego tak nie zrobił.
Kurde, bo tu co, Ej, takie małe spostrzeżenie, że nikt nie umiera kompletnie.
Masu.
Nie,
No bo może w ogóle nie ma wilków.
Tak, to masz.
O.
Oj kurde! Oj, oj.
Ja nie mogę!
Kurde.
Od G B N
Ale ją wywaliło.
Co ty masz na myśli?
Ej, mam, mam informację.
Ja nawet nie wiedziałem, kiedy to mogło wybuchnąć.
No.
A co to jest za, co to jest za, co to jest za, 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 za postać cyrowy?
Halo? Halo, mam informację.
Jaką masz informację?
Słuchamy cię,
Bardzo się cieszymy.
A ty powinieneś wiedzieć, Rybi, jaką mam informację.
Co?
A Rybi zabija.
No jaką?
A Rybi zabija.
Influencerem zabija?
Przecież Rybi to jest influencer.
No influencerem zabija, mówię wam.
No ja pierdolę.
No, totalnie.
No info świetne, no. A co, Krakier, czego się dowiedziałeś?
Że Madzia Kot jest krową.
Okej, czyli Delvex...
Oj,
Oj, na Delvexa!
Albo
<laughs> No nie wierzę.
Wow.
Albo Delvex, albo G B N, albo Hiomi. Hiomi coś tam kracze pod nosem.
Delvex tak nic nie mówi, on by od razu powiedział, że go obsrali.
Bo ja jestem ochraniaczem.
O, ochraniaczem?
I kogo chroniłeś? Słuchamy wszyscy.
W pierwszej nocy Madzia Kot, która teraz nam dała dwa głosy, kurde, debele.
A drugiej?
A drugie Humi, która troluje. Żałuję tego głosu.
Aha, ja jestem jesterem.
Aha, To dlaczego, to dlaczego nie dałeś na mnie?
Ja bym zagłosował albo na G B N, Hiomi wtedy.
Jak, jak ja jestem,
A po co miałem dawać na ciebie?
Właśnie.
Powiedzieć, że...
bo ja jestem Sirem i byłem potencjalnym...
Czemu nie Luna? Luna, halo?
Serem? Jakim serem?
Kim
Sam jesteś Sam jesteś ser, no właśnie.
O, z Podlaski. Ser z Podlaski.
Podlaski.
Wydlaczały, no.
<laughs> Sobie przypomnę.
A tylko jeszcze mówiłam, żeby Destru tylko nie rzucał do mnie, bo nie chciałam zginąć od własnej bomby.
chciałem powiedzieć, że- Ja też mam coś wspólnego z ochroną, ale już straciłem tą możliwość, bo zostałem zbejtowany.
Czyli jesteś witchką.
Aha, witchka.
No nieźle, a możesz zabić?
No mogę.
A ten,
No to walnij w Destra.
Ale póki-
No ale to musi noc być
A Gremlin mi powiedział, że Rybi zabija.
Czemu mnie?
Halo.
Co?
Co ty pierdolisz? Czemu mnie?
Rybi, Boże, Gremlin powiedział, że Rybi zabija.
Ja pierdzie.
to prawda.
Ale, no,
Gremlina słuchasz, proszę cię, on ma wszystkie lata za sobą.
No,
Ja ogólnie jestem
Gremlina słuchasz,
właśnie.
guardem i tak mnie wygłosujecie, już nikogo nie obronię.
On był politykiem i ty słuchasz Gremlina, no nieźle.
Dobra.
Nie przekonałeś mnie, Delvex.
Ale podzielony jest.
To nikogo nie obronię.
No ja na Delvexa nie ten.
O, rzeczywiście był guardem.
No widzicie? Tacy właśnie, tacy jesteście.
No to właśnie umieramy wszyscy.
Mi farmazony gadała.
No.
No to cóż, umieramy. G B N nas ograł.
Nie no, może być tylko jeden wilk.
To teraz moja wina.
Ale to
G B N jest pewnie tym Pyro.
Kogo miałem zabić? Nie, ja, zosta- ja też zostałem obszczany.
To...
Aha.
To będzie piękna śmierć, umrę w własnym moczu.
Też zostałam obszczana.
<laughs> Idealnie.
Dobra, sprawdźmy Destra. Puf!
No, to marnotrawstwo.
O, ciekawe.
O.
Ciekawe.
Ciekawe.
Zmarnowałeś właśnie.
No, trochę tak, ale w sumie...
W sumie to nie. <laughs> Aha. Wszyscy żyją znowu?
Destru jest Tamerem.
Aha.
O.
Serio? No dobra.
No.
Mój Boże, spaliłam się.
O ja pola się w własnym moczu.
O nie.
No nieźle.
Ten głośny dźwięk klikania tego
<laughs>
Czemu ja?
Nie wiem. Bo tak.
yy, G B N-a.
Aha.
Bo jesteś asasynem.
Nie, ja jestem krową.
Nie jesteś krową, bo gdybyś była krową, to by były głosy aktualnie.
Jestem krową.
No Luna, no błagam cię, asasyna zostawiasz, on cię zajebie w nocy.
Ale... Ale... Ale kurwa sprawdzili przecież pajacu, Kl- Klakier sprawdził ją.
No co ty nie powiesz, a co
No.
No i Delvex mówił
miałem niby zrobić?
Hmm.
jeszcze, że ona była krukiem.
Mm, ale on Delvex nie wiedział.
Tak.
Ten,
Tylko dlatego, że się przyznał.
Miałem taką desperacką, na...
ten głośny, ten głośny dźwięk klikania po prostu, kiedy wszystkich spalał.
miałem taką desperacką nadzieję, że przekonam kogoś.
Takie, takie kliknięcie było słychać, że nikt tego nie wziął pod uwagę w
Przestraszyłam.
Dobra.
ogóle.
No bo jak, no bo ja trzymałem klawisz do mówienia, jak <laughs>
Ale wy jesteście wazony.
Dobra, laścik.
Wazony głupie.
Ale w ogóle wilków nie było.
Ja nie wierzę.
No nie było w ogóle.
Jak to nie było?
No ja się powiedziałem, powiedziałem, że może...
Zabiliśmy, tylko był Ninja Gremlin.
No.
Powiedziałem, że może być tylko, może być na przykład jeden wilk, a nie spodziewałem się, że będzie zero.
Dobra, szybki laścik i Among Us.
A to kurde.
A to nie od razu idziemy na Moga?
Nie, jeszcze laścik.
No nie, no jeszcze laścik jaki
Ej,
Kurwa, wyszedłem.
Among.
czemu mi postać sama idzie?
Było.
O co
Jak
Mm, no bo ci
chodzi?
sama idzie?
zhakowali komputer.
To wciśnij W, wciśnij W.
O mój Boże.
Właśnie.
Zhakowali ci komputer.
Pewnie Tiger Bonzo cię zaatakował, masz
Ja?
Lumi,
<laughs>
przejebane.
O Jezu.
wciśnij W.
To czekajcie sekundę, już uruchamiam ponownie grę.
Ale my już zaczęliśmy.
Tygrys Boży? Jaki tygrys Boży?
Ale zepsułeś, zepsułeś nam grę. Gremlin.
Aha.
O nie, no Gremlin.
No nie, no. O, ja kliknąłem start, a jest dziewięć na dziesięć teraz.
Boże, co za Gremlin.
Rehost, rehost.
A myślałem, myślałem, że chociaż raz się nie spóźnimy na Amonga.
Ługa, buga, ługa, buga, ługa, buga, ługa, buga.
Przecież nie spóźnialiśmy się.
Ej, ja udaję...
Nie no, Gremlin.
Ja udaję ptaka w ogóle, niesamowite.
Ale kto by się interesował Amongiem, jak mamy
Jak mogłeś?
Fakty,
agrou?
To pyta.
fakty, mamy agro, niepotrzebny nam Among.
<laughs>
I nie głosujecie, łatwo.
Nikt nie musiał, mogę wyrażać swoją opinię, wolność słowa.
No dawaj, wbijaj szybciutko.
A, powiedzieli,
Gremlin wraca, wszystko psuje, no nie mogę.
No nie, no.
nie zabijajcie mnie, proszę.
Ale masz przejebane teraz, Gremlin.
I on przyszedł tylko po to, żeśmy go zabili pierwszej nocy, o tak.
No.
O tak.
Aj, Gremlin, Gremlin, Gremlin.
<laughs>
Co się śmiejesz?
Bo mogę.
Dobra. Damy sobie w takim razie na poranek. Trochę pierwsza noc będzie trwała, ale zaraz się skończy. Tak, to jest świetna informacja, że kiedyś noc się kończy. Dokładnie. <laughs>
Hyumi podrywa Gremlina, widzę to.
Oho.
O.
Macha do niego.
Aha.
Do was wszystkich macham.
Aha.
Bo wiesz, jestem silny.
Się budzę, Trochę się budzę i widzę, że Hyumi macha do Gremlina i go
Dobra, wybierz.
No nieźle, Hyumi.
podrywa, no nie.
Nie,
Tragedia, tragedia.
No nie, Hyumi macha do Gremlina, to ja głosuję na siebie.
Hyumi, dajmy.
Nie no, Yumi musi zostać prezydentem.
Na mnie?
Ja czuję się poderwany.
No, nie.
Widzicie, udało się. Udało się. Dobra.
No dobra, niech będzie, no.
Dobra.
A to ja dam nadal Vexa, żeby nie było za miło.
Aha, okej. No, niech ci będzie.
To ja dam na Karolinkę.
O, super. O, mam tu nawet zdjęcie Gremlina.
O, no nieźle, Gremlin influencerze.
O, okej.
To nie ja.
A, tak?
To byłam ja.
Ale mogę powiedzieć tyle.
No.
Pani, pani, e, co, czemu na mnie głosy? Halo? Co to za głos?
No bo się bawią.
Proszę tutaj- Ja bym chciał tylko powiedzieć e, pani, pani burmistrz, że
Macham ci.
Tak?
wiem, że ani pani, ani A B jesteście e, no, czyści.
O, cieszę się
No dobra.
Jesteście czyści?
bardzo.
Tak.
Cieszę się.
Nie, to...
Klakier, przestań machać tak ręką, bo to dziwnie wygląda.
No dobrze, tak ma wyglądać.
<laughs> Nie no.
Ja ogólnie tak.
Ja się boję przy nich siedzieć.
Uuu.
Ja się trochę boję klakiera, ja głosuję na
Ja się boję.
Nie, no.
klakiera.
No,
Ej, nie głosujcie na mnie, ja
No, podejrzany
Chłopką rzucić.
jestem, ja jestem dobrą.
O!
Luna?
O, no, nie, nie.
Luna, czy mi się wydawało?
Luna.
Jak ktoś, albo, albo Luna, albo G B N, albo Madzia.
W nocy.
Nie.
No to,
Ale o czym w ogóle chodzi?
Mnie ochroniła.
no to chyba, G B, chyba G B N, chyba G B N to był.
Co?
Nie, widziałem, że z tamtej strony po prostu leciało.
Przecież ja nawet- Ja nawet nie wiedziałem, gdzie Karolinka siedzi.
Nie rzucił.
Aha.
ja przeciwko ciebie siedzi.
Ja nie rzuciłem w ciebie, umrzesz razem ze mną, Karolinka.
Ja patrzyłem się w prawo i widziałem, Ja patrzyłem się w prawo i widziałem, że z prawej leciało.
To umrze razem z tobą, trudno, jest to poświęcenie, na które jesteśmy
No al, albo G B N, albo Madzia.
Nie, ja jest, ja sprawdziłam klakiera i jest...
gotów.
E,
No, tak szczerze to chciałem rzucić w siebie i sprawdzić, czy mogę, ale to, to znałem, że...
O, dzięki.
Wow.
<laughs> Mogę sprawdzić, no.
Ninjago.
No cóż.
No cóż.
To by było ciekawe, gdybyś to sprawdził.
Ale potem powiedział, że ktoś inny w niego rzucił i go sprzedałby.
Brońcie mnie!
<laughs> No cóż.
Brońcie mnie.
Nie.
Aha.
<laughs> Ale spanko, co?
No, nocka. Dobra, Gremlin, trzymaj dziadu!
Oho.
Aha.
Co znowu?
Oho.
<laughs> Rzucił w
Bombkę,
A
ciebie
prezent.
bombkę.
bombką, no. Na święta.
Kurwa, obszał mi nogawkę.
<laughs>
Czemu słyszę jakiś akordeon, kurde?
No, u mnie na Bytomiu tak jest, chodzą ludzie, grajki.
Na Bytomiu.
Kobietom to stan umysłu.
Pod, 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 pod blokami ogólnie grają.
A tak było, no. U mnie w Łodzi
Tak jest na Bytomiu,
Sąsiedzi piętro wyżej sobie
też, też tak robili.
pojebane to jest.
imprezę akordeonową robią, pojebane.
No.
Takie rzucać pieniądze przez balkon.
U mnie.
<laughs>
Bytom to inny ten.
Ale oni tak robią.
Tam chyba piętro wyżej.
No tak, tak.
Nie, oni pod balkonami chodzą, bo szukają żony.
<laughs> Co?
A to nie ma co się wychylać. Nie jestem słabym
A coś chciałeś?
Ron szuka żony? No nieźle.
materiałem na żonę. Nie gotuję, nie sprzątam.
Ciekawe czyjej żony.
Oj, dzięki.
No, influencer.
Czy ty serio mojemu randomowemu tekstowi wziąłeś tekst?
Dobra, więc tak.
Co?
Yumi to nie jest, Gremlin to nie jest, A B to nie jest, Madzia to nie jest, bo sprawdzała, Klakier to nie jest, czyli albo Luna, albo Delvex.
A... Nie.
Luna mówiła, że jest guardem, więc...
No ja jest, jestem witchką.
A.
O.
Łatwo.
A, no dobra, no,
Łatwo poszło.
No nieźle.
close enough.
<laughs> I koniec.
Aha.
Ale to jest...
Nie.
Ale co to jest kurwa za bzdura jebana?
Ale wyliczanka zrobiona.
Dwa razy...
No.
Ty no celuję w Gremlina, celuję w Yumi, żadne z nich nie ginie, ale teraz nikt nie celuje w Karolinkę i Karolinka kurwa ginie.
Bzdura.
Ja o co tu chodzi?
Mm. Co ty
Ja
Bo ja
gadasz?
pierdolę.
siebie uratowałam.
Jaki to jest skam najgorszy, co za durna gra.
Ja myślałem, że ty ją zastrzeliłeś, bo myśmy w nocy o niej rozmawiali.
Nie, ja ją
Nie no co ty, no ja w
Nie,
witchką
ciebie
nie, ona mówiła, że jej
zabiłam.
celowałem.
coachu.
Dobra, kończymy.
W ciebie celowałem, a